Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku podcastu Ludzie Fabryka Miasto. Dzisiejszymi naszymi szczególnymi gośćmi są pani Justyna Kowalska-Zych, ratownik, przedstawiciel Polskiego Czerwonego Krzyża w Poznaniu oraz Anna Pomorska, pracownik Volkswagen Poznań odpowiedzialny za CSR, zaangażowanie społeczne. Witamy bardzo serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj w wyjątkowym miejscu, w magazynie PCK zorganizowanym na terenie fabryki Volkswagen Poznań. Aniu, gdybyś mogła wytłumaczyć troszeczkę, jak to się stało, że jeden z budynków fabryki stał się magazynem oddanym pod potrzeby Polskiego Czerwonego Krzyża.
No, jak słucham Twojego pytania, to już sobie myślę o tym, że jest to zaskakujące. Zaskakujące jak cała ta sytuacja, w obliczu której stanęliśmy. Pojawiła się potrzeba ze strony Polskiego Czerwonego Krzyża, żeby udostępnić powierzchnię magazynową, ponieważ ilość darów, które były zbierane właśnie od poznaniaków i od mieszkańców okolic Poznania, przerosła możliwości magazynowe Polskiego Czerwonego Krzyża. Kiedy dostaliśmy w Volkswagen Poznań tę informację, no to zaczęliśmy się zastanawiać, jak możemy w tym temacie pomóc. No i pojawił się pomysł, żeby biura, w których dotychczas odbywały się spotkania rekrutacyjne, przemienić w magazyn. Brzmi ten fakt ubrany w jedno zdanie jako szybka akcja, w rzeczywistości odbyło się to bardzo sprawnie, bo w ciągu 7 dni dzięki pracy służb BHP, które oczywiście musiały przyjść i ocenić, czy na pewno to wszystko będzie bezpieczne, PPOŻ-u, którzy też panowie z takiej prewencji przeciwpożarowej ocenili, czy dary, które tutaj będą składowane, czy będą też bezpieczne i odpowiednio zaopiekowane. Ochrona zakładu, logistycy, którzy też szacowali ilości towaru, który ten magazyn będzie mógł przyjąć. W końcu nawet infrastruktura, która, pamięta Pani Justyno, była gotowa dosłownie wyburzać tutaj ścianki, <laughs> żeby można było w tym magazynie zmieścić jak największą ilość towaru. Koniec końcem ta gotowość umożliwiła w ciągu 7 dni przemienienie biur rekrutacji w świetnie funkcjonujący magazyn, łącznie z tym, że zostały przygotowane nawet layouty przez naszych logistyków, w jaki sposób magazyn ma funkcjonować, czyli którędy towary należy wpuszczać do tego magazynu, którędy mają wychodzić, w jaki sposób mają być paletowane oraz inwentaryzowane po to, żeby było wiadomo, co w którym miejscu w tym magazynie się znajduje. Dzisiaj w tym magazynie, który już właśnie dzięki pracy świetnie został urządzony, pracują jako wolontariusze również nasi pracownicy. W pierwszym tygodniu zgłosiło się 150 pracowników jako chętnych do tego, żeby tutaj przyjmować towary, żeby je sortować, żeby je układać na paletach. Oczywiście wszystko pod czujnym okiem zarówno pani Justyny, jak i innych pracowników Polskiego Czerwonego Krzyża. W drugim tygodniu tych naszych pracowników była podobna ilość, dlatego że chęć do pomocy, do takiego realnego zaangażowania się w obliczu wojny w Ukrainie w naszej firmie jest całe mnóstwo ludzi, którzy tak naprawdę czekają na informacje, co można zrobić i w ten sposób pomagają. Od razu powiem właśnie, że jak się pojawiło się pytanie ze strony Polskiego Czerwonego Krzyża, czy moglibyśmy udostępnić samochody, no to również koledzy z floty od razu tutaj naszej centralnej zareagowali, przygotowali samochody i udało się w ciągu 2 dni przygotować 2 samochody Caddy, 2 samochody Transporter, które zostały też udostępnione Polskiemu Czerwonemu Krzyżowi. W ten sposób dary, które są też tutaj zbierane, mogą być naszymi samochodami transportowane dalej, a dalej oznacza do kolejnego magazynu, bo okazało się, że darów, całe szczęście, jest na tyle dużo, że one wszystkie tutaj się już nie mieszczą. I od małego magazynu w naszych rozmowach poszliśmy dalej i dzisiaj możemy już mówić o tym, że funkcjonuje tak zwany duży magazyn, tak zwany hub pod Poznaniem w Swarzędzu, w którym również udostępniamy ogromną przestrzeń logistyczną Polskiemu Czerwonemu Krzyżowi. To jest ogromne przedsięwzięcie, ale wynika z ogromnej potrzeby, a o tej potrzeby mówi fakt, że wczoraj wyjechały 2 tiry, dwa pierwsze.
Tak właśnie, wczoraj udało nam się już z tego magazynu wytransportować dwa tiry, ponad 23 tony pomocy bezpośrednio do Lwowa, do ukraińskiego Czerwonego Krzyża, który właśnie swój główny magazyn ma pod Lwowem. No w związku z tym no już, może już dzisiaj albo najpóźniej jutro te dary dotrą na Ukrainę.
Mhm. Czyli waszym priorytetem dzisiaj, jeśli dobrze rozumiem, jest pomoc bezpośrednio mieszkańcom jeszcze Ukrainy, tak?
Tak, my mamy świadomość tego, że na Ukrainie pozostało ponad 30 milionów obywateli, którzy potrzebują tam pomocy, którzy mają bardzo duże problemy z pozyskaniem żywności, podstawowych środków higienicznych.
No i staramy się przede wszystkim celować w te potrzeby. Mamy stały kontakt z Ukraińskim Czerwonym Krzyżem, w związku z tym otrzymujemy tam informacje właśnie o aktualnych potrzebach i staramy się te potrzeby w miarę naszych możliwości oczywiście zapewniać. Natomiast no, działamy też dwutorowo. Jedną kwestią bardzo ważną jest właśnie wysyłanie transportów z pomocą humanitarną na Ukrainę. Natomiast pomagamy również tutaj na miejscu uchodźcom, którzy przyjeżdżają do nas do Polski.
I z pewnością z czasem te potrzeby się też będą zmieniały. Myślę, że wszyscy jesteśmy tego świadomi, że nie mówimy tutaj o sprincie, tylko o maratonie.
Tak, i my obserwujemy to już od kilku tygodni, że one ewoluują bardzo mocno i staramy się za każdym razem te potrzeby oceniać i zgodnie z tymi potrzebami no, podążać, żeby każdy, kto zgłasza się do nas po tą pomoc, otrzymał ją zgodnie ze swoimi potrzebami.
Mhm. To jeszcze odniosę się do tego, kto zgłasza się. Czy istnieje możliwość, jakby Pani mogła tak praktycznie powiedzieć, ktoś, kto widzi potrzebę albo ma potrzebę, w jaki sposób może od PCK uzyskać takie wsparcie?
Oczywiście my na bieżąco wydajemy taką pomoc osobom, uchodźcom, którzy zgłaszają się do nas bezpośrednio w siedzibie Polskiego Czerwonego Krzyża na ulicy Górna Wilda 99AB. Codziennie od 7 do 18 wydawana jest pomoc osobom, które się do nas po nią zgłaszają. Mamy nawet specjalny formularz przygotowany w języku polskim, w języku ukraińskim, tak aby celnie te potrzeby można było ocenić i przekazać to, co jest akurat danej osobie niezbędne. Wydajemy żywność, wydajemy środki higieniczne, koce, śpiwory. Bardzo, bardzo dużą potrzebą teraz okazało się właśnie kołdry i poduszki, bo jak ktoś już znalazł zakwaterowanie, no to najczęściej potrzebuje właśnie takich podstawowych rzeczy, żeby godnie doczekać do końca wojny, myślę. Mhm.
A jakby ktoś chciał zostać wolontariuszem, to co ma zrobić?
W podobny sposób. My preferujemy najbardziej, jak ktoś zgłasza się do nas bezpośrednio, tak? Bo wtedy bezpośrednio ta osoba jest wykorzystana do działania. Natomiast gro osób również do nas zgłasza się telefonicznie i wtedy oferując to, co jako wolontariusz może dla nas zrobić, czy jest to tłumaczenie na przykład, czy właśnie praca na magazynie, czy ewentualnie praca przy wydawaniu konkretnej pomocy potrzebującym, no to umawiamy się z nim grafikowo na dany czas, kiedy może przyjść i swoją pracę wolontarystyczną wykonać.
Wygląda na to, że ta współpraca wygląda bardzo dobrze między firmą, między pracownikami naszej firmy, między państwem, między organizacją pozarządową. Proszę powiedzieć, jaka jest ta recepta na tą udaną współpracę?
Chyba mówić. Wydaje mi się, że receptą zdecydowanie jest mówienie, też określanie swoich potrzeb. Na początku, jak spotkałyśmy się z panią Anią, no to było takie no jeszcze skrępowane może, nie było wiadomo, nie do końca też potrafiliśmy określić konkretnie, bo ta sytuacja jest niesamowicie dynamiczna. I na początku potrzebowaliśmy samochodów, więc w pierwszej rozmowie z panią Anią wiedzieliśmy, że no potrzebujemy samochodów nie tylko do odbierania darów, ale również tutaj nasza grupa ratownictwa pomaga na samej granicy, w związku z tym no musieliśmy na tą granicę dojechać. Więc zaczęło się od samochodów, potem delikatnie i nieśmiało okazało się, że nasz magazyn, którym dysponowaliśmy, zaczyna pękać w szwach, więc delikatnie z panią Anią tutaj wspomniałam, że no, potrzebujemy jakiejś powierzchni magazynowej i okazało się, że za pomocą czarodziejskiej różdżki ona w przeciągu kilku godzin już zadzwoniła, że tak, ma plan, a za 7 dni już był ten magazyn.
Pamiętam, jak dopytywałam, co jeszcze.
No potem się okazało, że w tym magazynie ta praca tak doskonale wre, że możemy również, no, że będziemy potrzebować magazynu, z którego będziemy mogli już spedytować tą pomoc dalej na Ukrainę, więc to szło falowo tak naprawdę.
<laughs> Ale chciałam też jeszcze... Tak. I chciałam dodać jeszcze, jak właśnie pani Justyna mówiła o tym, że osoby, które zgłaszają się do Was, mówią konkretnie, czego potrzebują, czyli już z zebranej puli darów.
Mhm.
To ta komunikacja wygląda z kolei, jakby zanim te dary zostaną uzbierane, no to dzięki temu, że jesteśmy też w ciągłym kontakcie, nasi pracownicy, którzy uczestniczą aktywnie w zbiórkach, wiedzą, co w danym momencie jest potrzebne. To oznacza, że ja nie powtarzam ciągle, że ciągle zbieramy to samo, tylko za każdym razem, kiedy odnawiam listę, a robię to przynajmniej raz dziennie, tak zwaną listę aktualnych potrzeb, którą są zainteresowani zarówno nasi pracownicy, jak i pracownicy naszych spółek, chociażby w Niemczech, to chwytam za telefon. Chwytam za telefon i o 7 rano, przepraszając, i o 22, jeśli jest taka potrzeba. No i dopytuję, co dziś jest potrzebne. I właściwie nie usłyszałam ani razu tej samej odpowiedzi, co jest tylko dowodem na to, że dzięki temu, że jesteśmy w ciągłym kontakcie, potrafimy reagować zarówno na chęć udzielenia pomocy, czyli nasi pracownicy wiedzą, co należy dać, a dzięki temu PCK potrafi powiedzieć osobom, które tam realnie tej pomocy potrzebują, co konkretnie mogą wydać, żeby na te potrzeby uchodźców zareagować.
Ja myślę, że też właśnie, bo my na samym początku, jak 24 lutego okazało się, że jednak mamy do czynienia z konfliktem zbrojnym, no w pierwszej chwili jako organizacja też oniemieliśmy, nie byliśmy przygotowani w 100% na to, że tak, w tej chwili będziemy mieli do czynienia z tak olbrzymim kryzysem humanitarnym. Ale po takich trzech głębokich oddechach powoli doszliśmy do wniosku, że trzeba najpierw zawsze zwracać uwagę na potrzeby i to jest sprawa priorytetowa, bo no to tak jak z tą fabryką, kiedy łysi napadają na fabrykę grzebieni, tak? Wiadomo, że to dokładnie można w ten sam sposób porównać. Jeżeli będziemy wysyłać pomoc na Ukrainę i będziemy wiedzieli, że ona się tam nie spotka z zainteresowaniem, to po prostu szkoda sił i środków. W związku z tym staramy się najpierw dowiedzieć, co jest potrzebne. Wiadomo, że żywność i środki higieniczne są potrzebne tam zawsze, non-stop, natomiast są też potrzeby takie wyższe, nie wiem, na przykład nagrzewnice, które też między innymi tym ostatnim transportem wyjechały na Ukrainę. Wiedzieliśmy, że no potrzebują ich bardzo.
Ilość tych, chociażby teraz jak rozmawiamy, to przejeżdżały dwa samochody wypchane po brzegi właśnie towarem z tego magazynu do tego dużego hubu. No i ruch tych samochodów jest najlepszym dowodem na to, że ta pomoc jest skierowana do konkretnych osób, które realnie tej pomocy potrzebują.
Może ja bym się zapytał, załóżmy, że mam... Chodzi mi o ramy czasowe, że dana paczka jest zebrana tutaj, kiedy ona trafia dzisiaj, a kiedy ona trafia do docelowej, bo wiemy wszystko, że droga na... No drogi są utrudnione, no bo wiadomo, jest wojna. Rozumiem, że to nie jest jeden dzień, to nie jest taki szybki przerzut.
Absolutnie, absolutnie nie. Już dzisiaj wiemy nawet, że te tiry, które wczoraj wieczorem wyjechały od nas z magazynu, najprędzej na lwowski magazyn dotrą jutro. No jest to związane z koniecznością robienia przerw i tak dalej, i tak dalej. I są też już bardzo duże kolejki na granicy. No więc zdajemy sobie sprawę z tego, że już sam przewóz będzie trwał co najmniej 2 dni. Natomiast potem z lwowskiego magazynu zgłaszają się poszczególni przedstawiciele z różnych okręgów ukraińskich bezpośrednio tam do nich ze swoimi potrzebami i w ten sposób jest przekazywana ta pomoc dalej już w regiony objęte wojną, gdzie my no, nie bylibyśmy w stanie dojechać z dużą pomocą humanitarną. Tak? Wiem, że to się sprawdza tam na miejscu i w ten sposób funkcjonuje.
Państwo ściśle współpracujecie z Polskim Czerwonym Krzyżem na Ukrainie.
Z Ukraińskim Czerwonym Krzyżem, tak, tak. Szczególnie nasz zarząd główny, natomiast tak, bo jest odpowiedzialny za zbieranie tych potrzeb. No my współpracujemy z zarządem głównym, także gdzieś tam to idzie Idzie od samej góry do nas, dociera.
A jak Pani myślicie, wystarczy nam tej energii na kolejne tygodnie, miesiące?
Trzymam za to bardzo mocno kciuki. Widzę, nasze społeczeństwo jest bardzo empatyczne w tej chwili i naprawdę potrafi przenosić góry, natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że gdzieś tam to zacznie powoli, troszeczkę te emocje zaczną opadać. W związku z tym no, staramy się przygotować na ten maraton. Stąd ta konieczność magazynowania niektórych produktów, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że będziemy ich potrzebować również za tydzień, miesiąc, być może za 2, 3 miesiące, no bo uchodźcy, którzy dotarli do nas również za tydzień, miesiąc bądź za dwa miesiące będą musieli jeść, będą potrzebowali tego wsparcia. No w związku z tym między innymi też te rzeczy będą magazynowane tutaj, żeby starczyły jako pomoc na jak najdłużej.
No i właściwie też, Patrycjo, odpowiadając na Twoje pytanie, mamy taką nadzieję, tak jak i ją artykułujemy właśnie chociażby teraz głośno, niczym te potrzeby głośno wyartykułowane, no bo tylko wtedy mają szansę się spełnić. I pamiętam, jak rozmawiałyśmy pierwszy raz, dla mnie ogromne wrażenie wywarło sformułowanie pani Justyny, że te dary, one są zbierane tutaj nie tylko po to, żeby pomagać uchodźcom, ale służą temu, żeby je uzbierać i w momencie, kiedy wojna się skończy, odbudować Ukrainę. I myślę, że taki cel, jeśli będziemy o nim głośno właśnie go afirmować i głośno o nim mówić, no to dzięki właśnie wszystkim ludziom, którzy chcą udzielać pomocy, no to będzie cel, który będziemy cały czas mieli przed oczyma. I nie traćmy go z oczu i zbierajmy siły i towary.
Ja też bardzo, bardzo dziękuję ze swojej strony, z naszej strony za tą rozmowę. Życzę sobie, przede wszystkim mieszkańcom Ukrainy, żeby mogli jak najszybciej wrócić do swoich domów, aby konflikt się zakończył. My na pewno podtrzymujemy i naszą chęć tutaj do współpracy kierujemy i podkreślamy, będziemy otwarci, będziemy Państwu i kibicować, i praktycznie pomagać na tej dłuższej lub krótszej drodze do celu.
A my z kolei jesteśmy bardzo wdzięczni za tą pomoc i wolontarystyczną, no i tutaj rzeczową. To jest dla nas bardzo, bardzo, bardzo ważne. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.